Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Stumble Guys, to jest pierwszy odcinek ze Stumble Guys. Trochę długo sobie nie grałem w Stumble Guys, e, też poznacie moje konto. No, w Stumble Passie nic nie mam, mam tutaj jakieś trzydzieści sześć, to sobie może mi wydawać sobie. E, e, przez to, że długo nie, nie grałem, ostatnio taniego Stumble Passa nie ukończyłem. Jeszcze żadnej rangi nie wbiłem, a skończyłem na jakiej? Na... Miałem chyba mistrza. Dobra. Miałem dziewiąte, złoto jeden miałem. Nie, nie miałem mistrza. Poszło mi fatalnie wtedy, ale potrochę mi się już znudziło Stumble Guys. E, mam większość zdolności, mam ja jakoś super ulepszoną, nie wiem, pięść, patelka. Em, ale to nieważne, bo dzisiaj będę chciał sobie wbić jakąś rangę. A więc, no, możecie dać lajka, dać suba, napisać w komentarzu, czy macie jakąś rangę w Stumble Guys, albo czy macie jakieś plany na wbicie jakiejś rangi. Który level macie w Stumble Passie? Nie wiem, napiszcie też w komentarzach, tylko nie hejty, bo tego bym nie chciał. Będę przypinał serduszka, dawał lajki pod komentarzami. Zostawcie im też lajka i suba. No i pierwsza gierka jest prawie na boty. A ja tutaj pierwszego delikwenta zaraz rozwalę. Nie, botów nie rozwalam, bo boty się same rozwalą. Na Stumble Guys, gdybym miał powiedzieć, ile wydałem pieniędzy tak na oko, to nie wiem, z tysiąc, tysiąc pięćset. Albo mam wrażenie, albo emotka pięści została osłabiona, ale tego nie wiem. Na, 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 na. Ała. Brawo Michał! Pierwsza gierka poszła fatalnie! Co ja właśnie odwaliłem? Aha. I punktów nie dostałem. Spadajcie, żadnym kołem nie będę kręcić. Ja nie chcę kręcić kołem, tylko wbijać rangi. Też właśnie montuję film w tym momencie. Tu sobie pyk. Ten film, który teraz oglądacie ze Stumble Guys, widzicie go dzień po tym, jak nagrywam. A ten film, który teraz montuję, widzicie w ten dzień, w który to nagrywam. No dobra, to było dziwne. I właśnie chyba komuś przerwałem tulenie.
Kogoś. Ale, bo tak myślę, że dobra, no Roblox może być... Co ja robię dzisiaj? Tak pomyślałem, że Roblox może być dla was taki trochę nudny, bo ciągle, nie wiem, Roblox, Roblox, Roblox i Roblox, co tam jakiś jeden głupiutki film z Minecrafta mam na kanale. A kiedy już gadamy o moim kanale, to muszę wam za coś podziękować. Robicie mi bardzo duże wyświetlenia pod filmami. Ehm, tutaj już mam w końcu pięćset wyświetleń pod tym filmem. I to w dwa tygodnie, gdzie mam parę o wiele dłuższych filmów. I nie wiem, czy to dlatego... No nie wiem, dlaczego to takie jest. Ehm, ale kiedyś, kiedy byłem młodszy, a w sumie dalej jestem młody, bo mam dziewięć lat, iks de, e, to grałem więcej w Stumble Guys. Naprawdę. Naprawdę! Jakieś tam triczki znam, nie wiem, save na Block Dashu. Tam czasami jakiś mi potrójny save wychodził. No. I często właśnie ginę, tak jak teraz to widzicie. No zdaszuj się. Jezus, no może pierwszy nie będę, ale drugi już tak. Oj, pierwszy no już na pewno nie będę. Stumble Guys trochę też roz... No co jest grane? To jest jedna rzecz, której nienawidzę w tej mapie. Czyli to, że ta mapa jest bardzo wkurzająca. A moją ulubioną mapą jest Block Dash. No, a naszym celem jest w sumie nie naszym, tylko moim wbicie jest może takie jak skromne brąz. Drewienko chciałem powiedzieć, jest drewienko, to ja już jestem. Em. No i właśnie chcę też, nie wiem, ponagrywać jakieś inne filmy, na przykład Stumble Guys Minecraft. Jeszcze muszę ogarnąć nagrywanie na telefon, to bym mógł wam wtedy Brawl Starsa nagrać na przykład. No bo chcę zobaczyć, jak inne gierki się Zrobiłem, miałem jakieś nowe serie z Minecrafta. Napiszcie też w komentarzach, czy chcecie długie czy krótkie filmy. Z jednym filmem to trochę przesadziłem, bo tak m- Jezu, gorzej się grać nie da. Przysięgam. Dobra, muszę wyluzować troszkę. Muszę troszkę wyluzować. Jezu. Luzik arbuzik ja chcę. Proszę, legendarny Block Dash. Albo Block Dash. Ja chcę Block Dash, moja ulubiona mapa jest Block Dash. Aha. I to w rankedach? Aha, ciekawe. Już nie jestem fanem tej mapy. Ale przynajmniej wiem jedno. Da się tu przeskakiwać bokiem. I to jest bardzo fajne. Szkoda, że tu jak w Robloxie nie da się włączyć shift locka. Aha! Chciałem sobie przeskoczyć na drugą połówkę, a tutaj dupa. Jakaś misyjka. Jakaś nagródka w karnecie, bo pójdę tam. Karnetu na pewno sobie nie kupuję, bo jakoś nie mam po co na przykład sobie kupywać tego karnetu, żeby potem wbić, nie wiem, jakiś dziesiąty level maksymalnie na koniec tego em, sezonu. Nie chcę też mi się trochę kupywać tych gemów, tak w ogóle. Wolę sobie kupywać robuxy jak już. Ale sobie nie kupuję ich za często. Chociaż próbuję zdobyć tam jakieś, nie wiem, fajne skinki. Muszę wam coś powiedzieć fajnego. Że teraz przynajmniej już nie będę chodzić do szkoły przez najbliższy tydzień chyba. Bo się zaczyna Wielkanoc. Em, a to jest chyba najgorszy z Block Dashy i może też najgorsza mapa według mnie.
Możecie napisać, o, wiem co możecie napisać w komentarzu. Ile mieliście maksymalnie fal w Stumble Guys, na Block Dashu Endless, nie wiem, z kolegą, czy co. E, bo ja z kolegą sobie czasami próbujemy zrobić jakieś wielkie warstwy, ale teraz już tego nie robimy, bo nie gramy prawie Stumble Guys. Um, no i my mieliśmy dwieście trzydzieści trzy warstwy najwięcej, wiem, że słabo. Ale bo ten mój kolega nie kupuje sobie jakby za jakieś tysiąc złotych gemy i jakieś zdolności. On gra na telefonie też, a więc idzie mu słabiej. No dobra, przynajmniej jedna wygrana. Myszeczko ma, myszeczko ma. Dobra, przejdź do przepustki. Co aktywuj, prawie bym sobie kupił. Dobra, em, to teraz gramy kolejną giereczkę. Będziemy coraz bliżej wybicia brązu. No i... No i nie wiem co. No i trochę nie wiem jak... <laughs> Bo zapomniałem już jak wpisywało się jakoś do nagrywania shortsów. Um, a więc taka trochę dupa. Bo normalnie wszystko jest gites, majonez. Kurde, Stumble Guys, chodźcie tu. No, Water Challenge robimy. Nie opłaca się. Gdyby piłeczka mnie przynajmniej wybiła. Ui. O.
Dobra, to nie jest łatwe, jak się jakiś random wyprzedza. O, jest szansa, jest szansa. Jest szansa. Jest szansa. Nie ma szansy. Jest! Jest szansa, jest szansa. Nie ma szansy. Nie ma szansy. No i nie ma szansy. Jeszcze nigdy mi się nie udało wbić czempiona, abym chciał. Mam do was pytanie, widzowie. A bo miała być jakaś trzyosobowa strzelanka, ona jest? Bo w końcu już nie pamiętam, czy nie. Bo ja taki trochę głupiutki jestem. Dobra, nie chcę już się grać w te rankedy. Widzicie, Stumble Guys jest dla mnie nudne już. Em, twórco Stumble Guys, chciałbym zwrot moich tysiąc pięćset złotych. Przynajmniej bym mógł sobie kupić Robuxów dużo. I bym prawdopodobnie jedne pięć tysięcy Robuxów na pewno wydał w rywale na ten, na ten, ten, na tą najlepszą ofertę z, z kluczami do katany kina złotej. Ja bym chciał zarabiać szybciej trochę, bo przynajmniej jak będę zarabiać, to będę mógł zdobyć sobie jakoś pieniądze na Robuxy. Bo jak ja nie wiem, ja mam tak jakieś tysiąc pięćset złotych, no i jakby, no chyba sobie kupię, może nie, wątpię, że sobie kupię za tysiąc sto pięćdziesiąt złotych Robuxy. I tak nie mam swojej karty kredytowej, kupuję to wszystko z karty kredytowej mojej mamy, co prawda oddaję jej moje pieniądze. Ale to już nieważne. Hop, siup, siup, siup. Hop, hop, siup, siup.
Jak ty przetrwałeś? Aha, nie doleciałem. Ale już prawie chyba. Nie wiem, bo ślepy jest. No, trochę jeszcze mi tam brakuje. dwieście pięćdziesiąt pięć chyba mi tam brakuje. Jest już piętnaście minut filmu, no to tak. Ten film nie będzie jakiś mega długi, mega krótki, ale będzie najważniejsze. Napiszcie w komentarzach oczywiście, jak chcecie, em, z czego byście chcieli odcinki. Może jak chcecie, mogę nawet z C S A nagrać. Tylko w C S A jestem lamuskiem, a więc na to uwagi nie zwracajcie. Co? Tu da się niektóre te rozbijać? Hop, hop, hop. Te zdolności są mega fajne. I ten bot ma przewidywalność. Wow, bo jak blisko. O, da się niektóre te rozbijać. Ajajaj. No to wam powiem, że troszkę jeszcze mi tych punktów brakuje. Chyba jakbym teraz wygrał, to by mi trochę brakowało. Zmęczony jestem. Ej, widzu, Który to oglądasz, proszę, daj suba. Proszę. Ja idę z... O ty! O ty! Zły bananek. Naprawdę w tych pudełkach są skiny, które ja już mam. Eee, teraz próbuję sobie wymaksować to. A mało mi brakuje do suba. Przynajmniej jak wbiję nową rangę, to będę bliżej tego. Dobra, nie chce mi się już grać na tych klawiszach. Pora wyluzować sobie, zagrać na padzie. Klawiaturka czy pad? Na czym będzie mi lepiej? Dobra, na razie gram na klawiaturce. A. Dobra. Pora napada. Aha. No doleć tu! No doleć tu! No doleć tu! Nie, dobra. Pad to jest moja słabsza strona. No i na klawiaturze pewnie tu jak na złość przeskoczę. No prawie. Em, dobra, to mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał, bo to już będzie chyba praktycznie jego koniec, bo już mi się nie chce. Jak oni już są przy mecie, a ja tu. Jak ja już tam widzę.
Że tam już się ślizgają. Te stumblery. No dasz. No daszuj. No masz siedem sekund, no doleć. No dolatuj. No dolatuj. Ty debilu. Nie odkładam tego pada. Nie da się. Nawet unicorna nie przypominasz X D. Dobra, może winek już będzie i to się uda. Bo mi się nie chce już. Proszę pomocy, mi się nie chce, mi się nie chce, mi się nie chce, mi się nie chce, mi się nie chce. Mi się nie chce. No nie no, musiała być ta mapa. No to easy przegrana. Chciałbym się postarać wygrać, ale tu się nie da. Ja chcę dziś pokojowo, bez piąstki. A może jednak z piąstką. Aha. Kto normalnie gra bananem? Chyba każdy teraz. Nie no, jeszcze piąstką mnie wali. Jakiś głupi aligator. Już myślałem, że przegram. I siup, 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 siup. Tak. Cyk. Kurczę. Wypadł. Jak ja to przetrwałem? Proszę mi odpowiedzcie. Nie! Nie, no, nie wleciałem na to. Wbiję to, czy nie? Może? Nie, raczej nie. Jej!
Przynajmniej nie będę z najgorszą rangą w tym sezonie. O Jezus. Przynajmniej nie będę z najgorszą rangą. Mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. No i co? Zostawcie łapkę w górę, subika, no i do następnego odcineczka. I jeśli mój tata, jeśli usłyszeliście mojego tatę przeszkadzającego mi i wam w sumie, to pa. Ja.